Yo, siemanko, elo, elo, z tej strony MaćBlocks, a dzisiaj będziemy grać w, U C, w U C N, czyli Ultimate Custom Night. Nagrywam ten filmik już trzeci raz. Wy zobaczycie pewnie ostateczną wersję. Yy, mam nadzieję, że to będzie ten filmik, bo były same niezgodności. Yy, a, poczekajcie. Yy, I dzisiaj pokażę wam, jak szybko wbić czterysta punktów, tak? Nie dostawając żadnego jumpscare'a i nie i, i że żadne animatroniki wam nie przychodzą. Wystarczy, że ustawicie sobie tego pana na dwadzieścia. No chyba że Dede się pojawi, to, to jest jedyny animatronik, który może się pojawić i ona... Mam nadzieję, że się nie pojawi. No to go. I am here. Najpierw wyłączę sobie wentylatorek. Włączę. I wyłączę. Ale to musicie tylko trzymać e, palce na spacji i myszce i e, na... No i to tyle. Bo C się łowi rybkę, tym się wyłącza i mutuje telefony. A w sumie to możesz nam poopowiadać.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Macie darmowe opowiadanko. A, i możecie mi napisać w komentarzach, jak się, jak się jakby, no, patrzę, ile ma się pointów.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time.
O, on mówi coś o, o Spring, o Williamie, który się zatrzasnał w Spring Bloku.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system. This room is hidden to customers.
Invisible to animatronics, and is always off camera. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Hm. Ciekawe. Jeżeli ktoś zna lepiej angielski niż ja, to jakby to praktycznie są wszystkie osoby, które mnie oglądają. To może sobie wysłuchać tego jeszcze raz. Jak chce. A, i piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Ultimate Custom Night. Bo też planuję jakąś serię zrobić z innej gry, którą niedługo planuję sobie kupić. Wywiesiłem nawet ankietę, ale ją skasowałem.
Now I will tell you a story.
Ta papuga mi tu już przelatywała paręnaście razy. Więc jej się akurat nie boję, bo ona nic nie zmienia. To trzeba bardzo dużo ogarniać.
He pieced the remains together.
Czwarta A M. Ile? Ja trzy rzeczy zrobiłem naraz.
He pieced the remains together.
A mówić jak ladies and gentlemen. A w sumie to mogę wysłuchać.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Mm.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not
Pewnie następny... O. Pa, pa. Jej!
Goodbye.
Jej! Dydy Pepel.
Bye.
<gasps> To jest najlepsze, co mogłem dostać.
Bye.
Didi Repel. Prevent Didi from appearing. <gasps> Ale to, ale mam tylko jedno to.
No to jak na przykład będziecie chcieli, możecie mi dawać jakieś challenge. Nie wiem, co robi Helgi. Nie wiem co. Poza nagraniem może przetestuję. Ale to na razie by było na tyle i do widzenia.